Witajcie. Jednym z najbardziej ważnych i najczęściej zadawanych pytań jest, w jaki sposób Pan Bóg usprawiedliwia nas z naszych popełnionych grzechów. W jaki sposób Pan Bóg może nas zaakceptować. A czy to jest poprzez nasze dobre uczynki, czy, czy w jakikolwiek inny sposób. Więc w paru słowach Pan Bóg wybacza nam wszystkie nasze grzechy, ponieważ Pan Jezus Chrystus umarł za wszystkie nasze grzechy dla nas i zapłacił za nie, całkowicie odkupił nas poprzez swoją śmierć na krzyżu. Pan Bóg akceptuje nas, stajemy się usprawiedliwieni tylko i wyłącznie robi to dla Chrystusa. To jest nic w nas, ani nic zrobionego poprzez nas, co dałoby nam takie usprawiedliwienie w oczach Boga. Tylko i wyłącznie Jezus Chrystus. Jezus Chrystus oczyścił nas z win za wszystkie nasze grzechy i daje nam to oczyszczenie jako prezent całkowicie za darmo. Nie jesteśmy w stanie mu nic za to zapłacić. Jest to darmowy prezent od Boga dla wszystkich, którzy w Niego uwierzą. I żeby tutaj a, potwierdzić moje słowa, czy, przytoczę parę wersetów a, z Biblii, ze Słowa Bożego. I zacznijmy od listu do Rzymian, chapter, e, rozdział trzeci, e, werset dwudziesty pierwszy do dwudziestego piątego. Ale teraz, niezależnie od zakonu, objawi- o zakonu objawienia, została sprawiedliwość Boża, o której świadczą zakon i prorocy. I to sprawiedliwość Boża przez wiarę w Jezusa Chrystusa dla wszystkich wierzących. Nie ma bowiem różnicy, gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej i są usprawiedliwieni darmo za łaski Jego poprzez odkupienie w Chrystusie Jezusie, którego Bóg ustanowił jako ofiarę przebłagalną przez krew Jego, skuteczną przez wiarę, dla okazania sprawiedliwości swojej poprzez to, że w cierpliwości Bożej pobłażliwie odniósł się do, do przedtem popełnionych grzechów.
Również w liście do Rzymian, w trzecim rozdziale, werset dwudziesty ósmy. Uważamy bowiem, że człowiek bywa usprawiedliwiony poprzez wiarę niezależnie od uczynku zakonu. I w rozdziale czwartym, czwarty i piąty werset Słowo Boże mówi: gdy kto spełnia uczynki, zapłaty za nie nie, nie uważa się za łaskę, lecz za należność. Gdy zaś kto nie spełnia uczynków, ale wierzy w tego, który usprawiedliwia bezbożnego, wiarę jego poczytuje mu się za sprawiedliwość. A w liście do Galatów, w drugim rozdziale, werset szesnasty, Pan Bóg mówi: wiedząc wszakże, że człowiek zostaje usprawiedliwiony nie z uczynków zakonu, a tylko poprzez wiarę w Chrystusa Jezusa. I myśmy w Chrystusa Jezusa uwierzyli, abyśmy zostali usprawiedliwieni z wiary w Chrystusa, a nie z uczynków zakonu. Ponieważ z uczynków zakonu nie będzie usprawiedliwiony żaden człowiek. I w rozdziale trzecim również listu do Galatów, w wersecie dziesiątym i jedenastym Pan Bóg mówi: wszyscy, którzy podlegają na uczynk-, polegają na uczynkach zakonu, są pod przekleństwem. Napisano bowiem: przeklęty każdy, kto nie wytrwa w pełnieniu wszystkiego, co jest napisane w Księdze Zakonu. A że przez zakon nikt nie zostaje usprawiedliwiony przed Bogiem, to też oczywiste, bo sprawiedliwy z wiary żyć będzie. I jako ostatni chciałem przeczytać list, werset w liście do Efezjan, ósmy i dziewiąty w drugim rozdziale. Drugi rozdział, ósmy i dziewiąty. Albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Dziękuję.